Sypał się pierwszy pisowiec, pociągnie za sobą lawinę, lawinę prawdy. Tak można powiedzieć o agencie Tomku, który tak naprawdę zaczął sypać w zamian za to, żeby stać się pierwszą pisowską sześćdziesiątą. O tym opowiem wam dalej. Cześć, ja mam na imię Sebastian i na moim bardzo subiektywnym politycznym vlogu dzisiaj opowiem wam o tym, co to jest sześćdziesiąta i kto za rządów PiSu albo po rządach PiSu będzie pierwszą pisowską sześćdziesiątą, czyli świadkiem koronnym. Zostańcie dalej, a naprawdę was to zaskoczy. Cała akcja z agentem Tomkiem wyszła na jaw kilka lat temu, kiedy on bardzo, ale to bardzo oczarował panią Beatę Sawicką. Dużo tych Beat w polskiej polityce. Ale skruszona Beata Sawicka bardzo, pamiętacie, to bardzo płakała. Tu wam gdzieś puszczę zdjęcie, jak bardzo płakała w momencie, kiedy wyszła cała akcja na jaw i nie chcę jej tłumaczyć, ani nie chcę tłumaczyć agenta Tomka, bo nie na tym polega moje zadanie. Chcę wam wytłumaczyć cały koncept, którym rządziły się rządy Błaszczaka, Wąsika, a wykonywane były rękoma agenta Tomka. Agent Tomek, czyli Tomasz Kaczmarek, najpierw uwiódł, oczarował, a może nawet zaczarował posłankę Beatę Sawicką. Osobiście nigdy nie byłem pracownikiem Sejmu, ale znam wielu posłów i wiem, jak doskwiera im samotność, czasami nerwy, czasami te wszystkie rzeczy, które się wiążą z byciem osobą publiczną, czyli hejt. I wiem, jak oni szukają ucieczki w różne rzeczy. Mamy przykład byłego już posła Czarneckiego, który nachlany jak Bela spał pod Sejmem, biedak nie doszedł do domu poselskiego. Mamy innych posłów, którzy, albo posłanki, które też, no powiedzmy, zdradzali w Sejmie i to wszystko wychodziło. Był taki poseł Pęk na przykład, który miał taką fajną kochankę. No i prawdopodobnie samotność też doskwierała pani posłance Sawickiej, która niestety została oczarowana i uwiedziona przez agenta Tomka. Teraz mały przerywnik. Po ostatnim moim filmie naprawdę moje konto na Twitterze oszalało. Z 60 followersów tam skoczyło prawie do 100. Naprawdę bardzo jestem wam wdzięczny za to i dalej zapraszam na mojego Xa, Twittera, bo tam dużo ciekawych moich komentarzy. Krótkich, szybkich komentarzy, które czasami są bardziej dosadne niż to, na co pozwalam sobie tutaj. A jako ciekawostkę do całej tej sprawy 60 i agenta Tomka, to chcę wam powiedzieć, tutaj będzie link do tego filmu, że już kilka dni temu razem z szalonym reporterem na naszym podcaście zastanawialiśmy się, kto będzie pierwszą sześćdziesiątą. Powiem wam szczerze, że nie wymyśliliśmy, że będzie to agent Tomek. Cały podcast macie u góry link, zapraszam was tam w ramach kanału Szalona Polityka. Wracając do uwiedzenia posłanki Sawickiej. Wtedy, kiedy ona była taka, wiecie, skruszona, samotna, smutna, pojawił się agent Tomek, oczarował, a raczej uwiódł kobietę, a kiedy ona już skakała tak, jak on sobie by tego życzył, czyli była na każde jego wyzwanie, on przeszedł do ataku. On przeszedł do ataku w postaci zmuszenia, perswazji, okej, może nie zmuszenia, ale wymuszenia na niej działań, których normalnie ona nie robiła. Ale ze względu, że się zakochała, to postanowiła złamać swoje zasady działania i pomóc swojemu ukochanemu.
No właśnie CBA, jak i inne służby nie mogą działać prewencyjnie. To nie jest film z Tomem Cruise'em, chyba z Tomem Cruise'em, raport mniejszości, gdzie oni działali prewencyjnie. Służby w Polsce działają post factum, czyli nie może być tak, że agent Tomek pojawia się i zmusza kogoś do robienia czegoś, czego wcześniej nie robił. Służby działają w momencie, kiedy dostają sygnał albo w inny sposób dochodzą do informacji, że ktoś łamie prawo. Gdyby posłanka Sawicka robiła te rzeczy wcześniej, gdyby miała historię łamania prawa, to w tym momencie agent Tomek może się pojawić i na gorącym uczynku ją złapać i w tym momencie sprawa jest załatwiona. Tak orzekł sąd pierwszej instancji, kiedy skazywał Wąsika i Kamińskiego za przekroczenie uprawnień. Dokładnie oni w ten sposób, zlecając takie działania prewencyjne, wyprzedzające, łamali prawo. Dzisiaj też jest to uznawane za łamanie prawa. Ale co ciekawe, mimo że i Kamiński, i Wąsik zostali skazani w pierwszej instancji za przekroczenie swoich uprawnień i dokładnie za to, o czym agent Tomek mówi, to mimo wszystko wtedy pojawił się Maliniak i ich ułaskawił. Znaczy, przepraszam, wtedy pojawił się Andrzej Duda i swoim podpisem, długopisem słynnym ułaskawił dwóch kryminalistów, przestępców, łamaczy prawa. Ale wróćmy do agenta Tomka. Facet nie tylko uwiódł posłankę Sawicką, ale kilka lat później uwiódł kilka tysięcy wyborców, pisowskich wyborców, gdyż trafił z praktycznie aresztu do ław sejmowych. Był jednym z bardziej rozpoznawanych posłów. Oczywiście jego kariera w Sejmie nie trwała zbyt długo, bo już po chwili miał kolejne zarzuty, cofnięcie immunitetu, w końcu kariera się skończyła. On, jako bardzo skompromitowany przestępca. A właśnie, teraz chciałbym porównać całą tą sytuację do mafii, bo bardzo często się mówi PiS mafia, że PiS działa jak mafia. No i mamy tych szefów, kapo, czyli Wąsika i Kamińskiego, i mamy żołnierzy. I tym żołnierzem był właśnie nie kto inny jak agent Tomek. Agent Tomek w swoich działaniach był takim, można by powiedzieć, cynglem. Szefowie coś kazali, cyngiel jechał, to robił. I sześćdziesiąta, o którą teraz bardzo mocno zabiega agent Tomek, ma go uwolnić od wykonawstwa, a nie od zlecenia. W ten sposób będzie czysty. Ale za co chce agent Tomek dostać 60? No cóż, agent Tomek poza tym, że robił nielegalne akcje w CBA, to jeszcze wynosił dokumenty, tajne dokumenty opatrzone ściśle tajne, CBA ściśle tajne, wynosił z siedziby CBA, szedł do kryjówki CBA, a następnie przekazywał te dokumenty, może nie przekazywał, pokazywał te dokumenty pisowskim szczujniom. Nie chcę mówić o tych ludziach dziennikarzy, bo to jest obraźliwe dla znakomitej większości dziennikarzy, tych szczujniom pisowskim pokazywał te dokumenty, a oni na tej podstawie robili dyskredytujące materiały, publikacje, wywiady, albo po prostu używali tego do niszczenia swoich wrogów politycznych. Tak to się działo. Teraz zastanawiacie się, co to za problem, że tam kilka dokumentów było wyniesionych i tak dalej. No ja bym nie chciał, żeby z mojej na przykład, gdybym miał sprawę w CBA, żeby moje dokumenty z CBA, nie mam tej sprawy, przynajmniej tak mi się wydaje, żeby te dokumenty krążyły, nie wiem, po TV PiS albo po innych sieciach czy szczujniach pisowskich. No i agent Tomek, moim zdaniem, na początku, kiedy przeczytałem o tym, to cholernie się naraża na to, że będzie miał kolejne zarzuty. Ale porozmawiałem z jednym z lepszych adwokatów z kancelarii PGDR, który jest karnistą, i on mi wytłumaczył, że w polskim prawie karnym nie tylko ten, co wykonuje, ale także ten, co zleca, może być skazany za te rzeczy. I teraz powiedział mi on także, że w momencie, kiedy agent Tomek dostanie 60, to on już jest wolny od tego problemu. Mimo że on wynosił, mimo że im pokazywał, przekazywał, będzie wolny. Tylko jest jeden warunek. Musi mieć dokumenty, najlepiej na piśmie albo nagrania, gdzie ktoś mu to zleca, na przykład Wąsik albo nasz słynny pan Kamiński. Jeżeli agent Tomek ma takie dowody, że oni mu zlecali, to facet jest czyściutki. Nic mu przynajmniej za to nie zrobią, bo co do zasady trzeba też powiedzieć, że agent Tomek ma kilka innych wyroków i zarzutów, ale za to akurat, za to przestępstwo na dokumentach ściśle tajnych nic mu nie będzie groziło, jeżeli tylko prokurator generalny albo krajowy, nie pamiętam, któryś z tych, da mu status świadka koronnego. Oczywiście, jak zawsze, mogę się mylić. Jeżeli się mylę, piszcie w komentarzach. Za każdy komentarz, suba lub lajka jestem Wam bardzo wdzięczny, a na koniec chciałbym tylko przypomnieć, iż ja walczę o 100 tysięcy subskrypcji na koniec przyszłego roku. Dzięki temu Wy walczycie o super wyjazd do mnie na Bali. Nie tylko Bali, ale i bania. Będzie gruba. Zapraszam, na razie, cześć Wam.